Nie.
Witam was, jestem Wiktor 55, a ze mną jest Olusia i...
Ej, Wiktor. Co? Co?
Melon.
Co? Czekaj, cicho
Sora za
Nawet nie
bądźcie, bo nic nie
tamto!
ogarnęła, że nagrywamy.
słyszę.
Cisza, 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 cisza. Sora za tamto, ale niestety nie chcę... Zapomniałem, że już skończyło się nagrywanie, no i myśleliśmy, że ciągle się nagrywa.
Ej, a czym się rozmnaża krówki?
Nie pamiętam. Ale dzisiaj będziemy dokończać,
Czy to się nie...
Spróbuj ich mięsem.
budować domek.
Spróbuj ich
Ja
Ej, Tryka, Tryka!
mięsem.
spróbuję ten sianem, co?
Tryka, masz te cegły?
Jakie cegły?
Ej.
No wiesz, tego.
Cisza, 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 ja chcę coś powiedzieć, ja chcę coś powiedzieć.
Co?
Wiktor, to mogę czy nie?
Ale co?
Nie wiem, o co chodzi.
Mogę czy nie? Pytam się, czy mogę, czy nie. O nie, drugi creeper, uważaj, Wiktor!
Ale co? Ale teraz nagrywamy, nie wiem, o co chodzi, nie wiem, o co wam chodzi.
Wiktor!
Też nie wiem, o co jej chodzi.
Teraz nagrywamy.
Teraz wy nagrywacie?
Ja nie mogę, to nawet nie obczaiła.
Kurde!
Ale ja...
Dedłeś.
Nie.
O, szkoda.
Nie wiem.
Ej, gdzie mam cała... O dobra, jest moja pszenica cała, kochana, piękna i radosna.
Pomściłam cię.
Nie. Mhm.
Tak,
Sianem się rozmnaża. Uwaga, całują się. Mamy, mamy. Mamy jedną krówkę. Teraz trzeba...
Ćwiczenia.
Witam za małą przerwę, ale dobra. Tryka, to masz te fajne, wiesz, te cegły z tego tam, gdzie jest ten Ender Dragon?
Jakie cegły?
No te zobacz, co tutaj teraz buduję.
A ja to chyba nie mam, nie mam.
No to idź pozbierać, bo potrzebujemy na chatę.
To chwila, bo ja tu ogarniam co innego.
Ej,
Niech Olusia pójdzie. Ja ogarniam co innego w ogóle.
Olusia, ty nic teraz nie robisz, więc idź po te cegły z tego, wiesz, ogromnej tej kuli.
ej, poczekajcie, zaraz wracam.
Ej, czemu jeden diaks?
Nie wiem.
Dobra, mam. Szybko trzcina. Dobra, trzciny to my mamy, już nie powiem co. Jesteście?
Ja tak. Głupio, że te creepery tu się tak spawnują.
Jesteście?
I wszystko się rozwala. Kurde! Cholera. Czego tu jest? Kto tu zrobił takie dziury ogromne?
Nie wiem, nie. <clears throat> Creeper!
Olusia! Olusia, to ty zrobiłeś te dziury ogromne?
Olusia. Czekajcie, stop. Dobra, już jesteśmy. Kurde no.
Ej, no to zrobiliśmy farmę kaktusów.
Ej no.
Mamy jednego kaktusa, tak?
No jeden kaktus, a nie kilka.
Cholera, co tu się dzieje?
Dobra, ale coś jest, tak?
No coś tam jest.
Też nie wiem, co się dzieje, ja próbuję się was czegoś zapytać, a wy nie.
No co na wyspie? Co jest na wyspie?
Pokazać ci, gdzie ty jesteś.
Tutaj, za tobą.
Ty, ty, ty.
Dobra. Idź, a, enchanting. No to dawaj, postawiaj.
No.
Stawiaj.
Gdzie?
W chacie. Tam.
Postawię go w rogu, bo nie będą nam potrzebne chyba biblioteczki. Ja już sobie zenchantuję coś.
Ja se kilo enchantuję.
Ja mam jednego levelu.
Jaki love na... Wow! Siekiera na pierwszy level, niezniszczalność 1, wydajność 1. Kill off na pierwszy.
O, ja mam FNC 2.
Wydajność 1. To wydajność 1. 2 nawet.
No tak.
Enchantuję sobie mieczyk na czwarty. Ostrość 1, naprawdę dziękuję wam. Dziękuję wam bardzo.
Wiktor, czy mogę teraz wreszcie nagrać nam odcinek, który będzie
Normalnie się zażygam.
No, Olusia, czy ty nie rozumiesz, że my teraz nagrywamy?
długo trwał? Teraz?
Tak, nagrywamy już.
Tak, później nam... Później powiesz.
Aha.
Ja nie mogę, to nawet nie mogę.
Olusia, idź pozbierać tę cegłę na dom, bo na razie się w ogóle nie przydajesz.
No na razie nie.
Ja z Tryką my tu budujemy ciężko, a ty się lenisz.
To wszystko, co tu jest, to my zbudowaliśmy.
Ej,
Właśnie.
a czy
A ty co zbudowałaś?
My.
dalibyście mi jakiś kilo coś?
Powiedz, co ty zbudowałaś.
No i co?
No, co ty zbudowałaś na tej wyspie? I co rozwaliłaś? Jeszcze nic. Więc idź o tam, pozbieraj tej kamiennej cegły i daj nam.
No.
Okej.
Tak będzie najlepiej.
Czekaj.
Kurde, przydałoby się, nic by się takiego.
Albo robię pauzę, zaczekajcie.
Pożyczam ci kobla.
Robię pauzę i widzimy się, jak trochę z tej kamiennej cegły zdobędziemy. Witam was po przerwie. Tryka tutaj doznał eksplozji niewyobrażalnej. Dobrze, że przynajmniej moja siekierka nie wybuchła.
Właśnie.
To całe szczęście.
No.
I tak nic na razie nie mam.
Dobra. Teraz muszę wszystko to naprawić.
Ej, czemu mi się wcześniej nie przygotowała?
To po co w ogóle tam podchodziłeś, Tryka?
Co? Niechcący tam wpadłem.
A.
Kurde, teraz to muszę wszystko dirtem zamurować.
Drytem.
Ojej, tak powiedziałeś, taki dirt.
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 Dirt. Ja nie mogę, ale będzie naprawianie. A nie, tak naprawdę mogę tylko tak nawet.
Dobra, to ty tryka naprawiaj, ja w tym czasie zrobię pauzę.
Czemu ten zombie tu?
Zobacz na tryka, jaka ładna gęsta.
Dobra, zrobię to najprostszym sposobem na świecie. Zrobię to deskami.
Ale tryka to nie jest nasz domek, tam jest nasz domek. My tu mamy budulec do domku, to jest nasz budulec do domku.
Wiem, ale tutaj będzie taka...
Ej, słuchaj, ej.
A i jakby co ludzie, w kolejnym odcinku powinien być update z kolejną kulą.
Tak.
A z czym?
Olusia,
Tak.
czemu ty się pytasz w takie rzeczy na nagraniu?
Właśnie. Ona zawsze się pyta.
Nie wiadomo z czym.
Ciekawe to jest.
Dobra, mam wreszcie to, co chciałem mieć.
Czyli co? Dirta?
Ej, kto lubi szkołę, jest zły.
I opatę.
Bardzo przydatna rzecz, opata to jest.
I ja muszę zrobić tak, tak.
Ej, Olusia, opowiadałam ci takie fajne coś.
A, o Jasiu pewnie.
Tak, o Jasiu.
No nie, opowiadałeś mi nawet.
No to powiem ci, ale ja tylko mówię. No co nie, był sobie Jaś, który miał pracę domową i mówił wszystko, co pani powiedziała, i mówił wszystko, co rodzice tam mówili. I tam mama powiedziała, bo się wkurzyła, zaraz się ugotuję ci, ty ziemniaku. Potem było tak. Potem poszedł do taty, on oglądał Supermana i było za Supermana, za Supermana. Potem poszedł do dziadka, on mówił, co za laska. A potem poszedł do babci, ona powiedziała, niech spoczywa w pokoju. Poszedł do szkoły i pani powiedziała, Jasiu, powiedz pracę domową.
Już.
I Jasiu powiedział, jak to było? Upiekę cię.
Ej, tutaj chyba trzeba oświetlić.
Jak to było? Jak to było z tym ziemniakiem?
Nie wiem.
Upiekę cię, ziemniolu, a pani powiedziała, za kogo ty się uważasz, Jasiu? A on powiedział, za Supermana, za Supermana, a potem pani powiedziała, koniec, idziesz do dyrektorki, a on powiedział, co za laska, a potem pani powiedziała, dość tego, Jasiu, zaraz cię zabiję, a on powiedział, niech spoczywa w pokoju.
Już.
Nie.
Ej, a nagranie, nagranie?
No co?
Czy się nie skończyło?
Nie, jeszcze jest 8 minut, już 9. No dobra.
Jeszcze 2 minuty.
Nie, już się powoli kończy. Ej, to my się pożegnajmy. Chodźcie do chaty.
Zaraz.
Do chaty.
Szybko, bo się powoli kończy.
Ej, trochę pobudowałam.
Tryka już się kończy. No dobra, to ja się z Olusią pożegnam.
Ej, ty nie kliknąłeś.
Ja się tylko z Olusią pożegnam. <laughs> No to do zobaczenia. Na razie i cześć. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i takie tam.
Elo. Luknijcie!
Komentujcie i lajknijcie czegoś tak. No to nara.